Wypocinek, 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 wypocinek.
Production.
Witam, witam, tego typu kikut, kikut, tego typu, skikute, tego typu, kikut, król, azbest, kikut, tego typu. Ja nie mam litości, nie zmieszam w drugą mankę, wykopki z tango bonzo. <laughs> Tak, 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 kikitowi nie jest mi szkoda. <laughs> Tak, widzowie, bo przyjdzie czas na was, widzowie. Tu myśleć, widzowie. Jest menelem, bezdomnym, bez pracy, mózg jepy pije, bruda, śmierdziel, niepłodny, hazard, panie i inne rzeczy. Albo będzie prosił talerzyk. Dajcie mi kawę na chlebek. To, że mam grupę, to nie znaczy, że coś jest nie tak.
Kurwa, nie sądzę.
Chlanie, panie, hazard, wąchanie czegoś, gówna. I tak się skończyło. I tak się kurwa skończyło. Mądrowanie. Tylko mądrowanie wyszło, co? Ja jestem menelem, bo on jest górą. Widzicie? Trzeba po prostu myśleć, czy przepite te szare komórki kuta. Nachlani, kurwa. Kikutowi. Hazard, ćpanie, gówno. Proste. Do ryja se biorą i w główce się pierdoli Kikutowi, królowi. Głupi zawsze będzie głupi. Do usłyszenia. Bebesz, witam, witam. Tego typu, a ja właśnie do pracy, tego typu, tego typu, tego typu, tego typu. Coś wam pokażę, bo coś będzie. To zaraz zobaczycie, widzowie. Tego typu, będzie tardą, szczosem, tego typu, tego typu. Zaraz się widzimy, tego typu. No, witam, witam, tego typu. Zobacz, król. Teraz tego typu. Co teraz zrobimy, widzowie? Był król, już tego króla nie ma. Tego typu. Jara się, no. Widzowie. I tak się pali. I tak się pali kikut tego typu. Tego typu. Ja też witam, witam. Chyba znacie tutaj tego typu. Słynnej bramy wschodniej 56. Widzicie tego typu, tego typu. Gdzie widzowie? Tego typu. Tutaj pamiętacie, mieszkaliśmy tego typu. Łobawy. O, pamiętacie? Łobawy tego typu. No. Lecimy dalej. Widzicie? Widzowie? Cały dom. Tutaj, tu, tego typu. Widzicie? Tu, tu, ten. Lecimy dalej. Tego typu. Łezka się kręci. Łobawen, no. To nie jest ten sam klimat, co był kiedyś. Lecimy, zobacz, jak to wygląda. Tego typu. No. Tego typu. Pamiętacie? No, to jest to. Tego typu. Tego typu. To wygląda, widzowie.
Tego typu. Nie ma chuja weź. Tak to wygląda, jak widzicie. Łopałem. Właśnie. Tego typu. Lecimy dalej. Widzowie, jak wygląda. Jak widzicie, to jest ta słynna brama. Benz. Benz, witam, witam. Mam przerwę w pracy, zamówiłem sobie chińskie tego typu łobaben, kikut, palce sobie lizać tego typu, jak tego typu, łobaben, tego typu. Benz. Witam, witam, tego typu. Mam grafiku wolne, dlatego sobie pozwoliłem sobie zamówić chińskie. Po drugie, pozwoliłem sobie jechać na tą wschodnią, zobaczyć, jak to wygląda. Tego typu, tego typu, tego typu. Jest tak, jak jest. No, jest stało jak się stało. Azbest kikut poszedł w pizdu, tego typu. Ale coś wam pokażę. O, widzicie? Tego typu. Widzowie, jak się robi, widzowie? Jak się robi? Kikuta. Kikut i menek. No właśnie, tego typu. Jeszcze raz zobaczcie. Pali. Spalony. Tego typu, tego typu. Tak się robi hip-hop, widzowie. Tego typu. Łobawek. Tego typu, tego typu. Widzowie, tego typu. Tego klimatu już nie ma, widzowie. No, tak, no. Jakby na przemian. Bo Meneli, widzowie, powiem wam, no. Takich ludzi z marginesów, jak się mówi. <laughs> Ty, takie, ty byłeś w radiu. Ja w jakim radiu?
Tu Radio Maryja.
To już mnie w radiu tam podłapali. Znany Tiger Bonzo, to już w radiu słychać. I wy, widzowie, mówicie, że ja nie mam fejmu. Jakbym nie miał, to bym...
To byśmy nie mogli jedli kotletu, kurwy.
Bez tego typu. <laughs> No. I nie mówcie, że nie ma fejmu. O, macie. O.
Hejkum, witam wszystkich.
<laughs> Znowu widzowie jest cyrk tego typu. <laughs>
Kabaret.
Tego typu. Znowu jest kabaret tego typu. Najsłynniejszy youtuber tego typu Benz. Że fatem widzowie tego typu. I Kikuta jak pięknie płoną <laughs> tego typu. Wykopki z taką bozo. <laughs> Te lamusy. Te lamusy najczęściej mają kompleksy. To są kompleksy tego typu. Tak, widzowie. To ich rozpierdala. Takim sposobem ich rozpierdalam. Takim sposobem ich rozpierdalam. ITP. Taka jest prawda. Kikut, kikut, nie tak pokleisz. <laughs>
Przestań, Tiger. 3 złote. Krytykujesz innych? Wasie na pysk dzbanie z kompleksami.
Janki baranie za trójkę. <laughs> Tego typu. Już.
Na to ty masz po kolei w głowie.
Już.
3 złote. Nie dbasz o żonę i córkę, jesteś łajza, nieudacznik, kretyn, inwalida umysłowy do tego.
<laughs> Bingo. <laughs>
Tego typu.
Aha, tak, już wiem, tak.
No.
<clears throat>
Otwieraj tej mordy, bo siejesz obrzydzenie i wstręt.
Znany youtuber Tiger Bonzo, tego typu. Tego typu będzie.
On to musiał chyba ten telefon w zębach trzymać, albo nosem. <laughs> Nosem. <laughs> Azbest król. <laughs> Tak, widzowie, no. Szczera odpowiedź jest tutaj, szczera odpowiedź dobitna. Chlanie, ćpanie, kikucie z kikutem. Tak, wykopki z tego bonzo. <laughs> Kikut jest kikutem. Tego typu, kikut tego typu. Coś ciśnie. O, kikut, kikutowi. I mi kikut. <laughs> Kikucie. <laughs> Tego typu. <coughs> I swojego kikuta se poliza. I się cieszy go. To kikut i tak jest już nie. <laughs> Się chwalił, że 50 euro. Ten kikut, no to. Łapki myłeś? Nie byłeś pocałowany. A, no i tak łapką, a łapką, no. Pluszak, o, ojeju, pluszaczek. Wow, wow, zezłościł się. Kolega się zezłościł. Zezłościłeś się, co? Co się tak zezłościłeś? A się zezłościłeś. Zezłościłeś się totalnie. Musi się zezłościć. Kikuta. <laughs>
Chciałbym spytać, jaki smartwatch do 30 zł pan poleca?
Gówniany. <laughs> Te cegły. Te cegły. Świrowały. Plułem se w twarz, powiem wam. Bardzo mocno. Plułem se w twarz. Plułem w twarz. O, i tak właśnie tego. U nas jest opóźnieniem. Ten może...
Sam robi wygibasy na...
<laughs> Będzie tarcza. Come on, baby, chodź, chodź. Miau.
No.
O jest, koleżka. I Kitkowi.
Wow!
Twoja proszka, nie moja. A teraz nie ma kurwa dyscypliny w szkole. Jest jedna jebana hołota. No dobra widzowie, ja już też kończę. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku.
Jak mi wysłałaś zdjęcie, co na kanapie jesteś, aż bym zruchał twoje stopy i lewe rękę.
Bierze miasto.